Obecnie znajduję się w świątyni Drepung, w sumie w klasztorze. To jest tak jakieś, no praktycznie to jest cały czas lasa. Od miejsca, gdzie mieszkam, to jest może tam 5-6 km, czyli bardzo blisko. Warto zwrócić uwagę na malunki na skałach. Później będzie je lepiej widać na zdjęciach. Tu jest Tsongkhapa, związany z tradycją Gelugpa. Natomiast tutaj taki biały, o, to jest Vajrapani. Ogólnie to miejsce było siedzibą drugiego, trzeciego, czwartego i piątego wiadomo kogo. I w czasach świetności tutaj było nawet 6-7 tysięcy mnichów. Obecnie już po inwazji chińskiej liczba mnichów została zredukowana zaledwie do 400.
Tutaj widzimy palenie kadzidła w formie ofiary. Tam czasami dodaje się jeszcze taki ziołowy proszek, dodaje się gałązki. I co ciekawe, dużą bazą jest jałowiec, czyli podobnie jak w nepalskiej tradycji Damizakri. To palenisko jest dosyć nietypowe, ponieważ jest otwarte. Zazwyczaj one mają taką formę zamkniętą i jest tylko dojście z jednej strony. A teraz już idziemy w górę, żeby dostać się do wyższych, a także ważniejszych partii. A tutaj mamy budulec, czyli właśnie takie elementy drewniane plus glina, plus trochę kamienia i takie klasztory mogą powstawać. Za tymi krzakami jest lasa. Tutaj mamy duży młynek modlitewny. Jeżeli spojrzymy na kolorystykę klasztoru Drepung, to jest ona taka biało-miodowo, ceglasto-czerwona. Tsongkhapa i jego słudzy. A tutaj młynki modlitewne, nie jest zaskoczeniem, także tutaj można robić korę. I znowu Tsongkhapa. A tutaj na górze Manjushri, Chenrezig i Mahakala. W momencie, kiedy wchodzi się od dołu w górę lub patrzy na te wszystkie zakamarki, to nie odczuwa się, jak duży jest ten kompleks. Ze względu na to, że zazwyczaj jakieś ściany zasłaniają widok. Dopiero kiedy o tutaj wyjdzie się i zobaczy się z góry, to widać, jak duże to jest. A tutaj mamy przejście do jednej z głównych części.
Podobnie jak w przypadku Potali, tutaj te górne części zasłonięte tymi żółtymi zasłonami, to były główne kwatery wiadomo kogo. Natomiast tutaj dookoła, tutaj znajdowały się takie biura, urzędy oraz takie formy bibliotek, gdzie przepisywano, pisano księgi, przepisywano i gromadzono księgi.
Całość jest oczywiście mniejsza niż późniejsza siedziba Dalajlamów, czyli Pałac Potala, ale jeżeli przyjrzymy się temu miejscu i sposobu, w jaki jest zbudowane, to widać, że w Potali później częściowo ten wzór, schemat jest w jakimś stopniu powielany.
Yeah. See, middle there, from the part, not yet finished.
A tutaj mamy konchę, czyli muszlę, symbolizującą czystą mowę lub właściwą mowę, mowę Dharmy. A teraz kierujemy się jeszcze wyżej, do miejsca, gdzie znajduje się główna świątynia. A tutaj instrukcja w razie pożaru. Pamiętamy, nie gasimy wodą, kiedy mamy pod ręką gaśnicę. A tutaj już główna świątynia.
Jeżeli chodzi o świątynię, jest ich tam sporo, natomiast znajdziemy tam m.in. posągi 5, 7 i 13 Dalaj Lamy, także duży posąg Yamantaki, czyli tego, który pokonał Boga Jamę, czyli Boga Śmierci. Mamy tam też dużą, bardzo szczegółową tankę Białej Tary oraz duże posągi Manjushriego, czyli Bodhisattwy Mądrości i Buddy Siakyamuniego. No i dodatkowo jest też osobnych 1000 posągów, takich mniejszych, również poświęconych Siakyamuniemu.
Monolit symbolizujący 5 żywiołów, a tutaj elegancki widok na lasę. Możemy podziwiać horyzont. No, ze szczytu widać najlepiej. A tutaj jeszcze raz główna świątynia i artystyczne ujęcie nieba. I dopiero stąd widać, jak duży jest cały kompleks i że rzeczywiście był w stanie pomieścić kilka tysięcy mnichów. A tutaj ławeczka ze swastykami. Swastyka, symbol pomyślności, z sanskrytu swastika, czyli pomyślny, szczęśliwy. I kierujemy się do wyjścia, a po drodze spotykamy panów, którzy majstrują coś przy monolicie, prawdopodobnie wymieniają katy, czyli rytualne szale. W ramach kompleksu jest też stołówka, gdzie można spróbować tradycyjne specjały. Tutaj jest widok, o, stołówka z zewnątrz i są też lody. I tym słodkim akcentem kończymy dzisiejszy odcinek. Życzę wszystkiego dobrego. Tasidelek.